Cześć, w tym poradniku pokażę Ci, jak odpowiadać na posty innych użytkowników w aplikacji Bluesky. Aby skomentować czyjś post, należy wejść w ten post, a następnie wyświetli nam się tutaj taka na dole taki pasek Write a Reply. Teraz będziemy mogli napisać nasz komentarz i klikamy Reply. Jak widzimy, wyświetli nam się, że nasza odpowiedź została spublikowana. I teraz, jak możemy zobaczyć, nasza, nasz komentarz został opublikowany. Możemy go polubić, odpowiedzieć samemu sobie, przekazać dalej lub przetłumaczyć, skopiować tekst, wyświetlić i na przykład usunąć. Lub wyciszyć ten wątek, czyli jeżeli ktoś nam odpowie, oznaczy, nie, nie dostaniemy powiadomienia w telefonie, tylko dopiero po wejściu w aplikacji będziemy mogli zobaczyć, że ktoś nam odpowiedział. Po kliknięciu Delete klikamy Confirm i jak widzimy, nasz komentarz został usunięty. Dziękuję za obejrzenie tego poradnika. Zapraszam do oglądania innych poradników i subskrypcji tego kanału.